Dzisiejsze wystąpienie chciałbym poświęcić europejskim kwalifikacjom do Mistrzostw Świata 2022, które odbędą się w Katarze. Już kilka tygodni temu do mediów trafiły koszyki, w których znajdą się poszczególne reprezentacje. Polska znalazła się w koszyku numer 2. I ja, podobnie jak wielu internautów, pozwoliłem sobie wytypować rywali, z którymi Polska mogłaby się mierzyć podczas tych kwalifikacji. Na pierwszym miejscu postawiłem na Francję, ze względu na to, że już wiele lat z nimi nie rywalizowaliśmy na tym polu, a to jest mistrz świata sprzed 2 lat. Z koszyka numer 3 wytypowałem Rosję ze względu na to, że no nie tylko względy historyczne i polityczne, ale również dlatego, że w kwalifikacjach czy to do Mundialu, czy do Euro nigdy nie mierzyliśmy się z Rosją, natomiast graliśmy z nią podczas turnieju Euro 2012, który odbywał się w Polsce i Ukrainie. W Warszawie zremisowaliśmy 1-1. Z czwartego koszyka wytypowałem reprezentację Słowenii ze względu na to, że ze Słoweńcami mamy takie dosyć trudne te batalie. W Polsce nam jako tako idzie gorzej, jest na słoweńskiej ziemi. Z kolejnego zestawienia wybrałem Wyspy Owcze, które podobnie jak Rosja no, nie były naszym rywalem w tego typu spotkaniach. No i oraz Gibraltar, z którym rozpoczęliśmy batalię o Euro 2016 za czasów Adama Nawałki. Z tą drużyną wygraliśmy wtedy 7-0. Dobre wspomnienia, więc stwierdziłem, że czemu nie Gibraltar. No koniec końców losowanie trochę wyglądało inaczej. Trochę się zdziwiłem, bo nie tylko względy polityczne, ale również aura pogodowa zrobiła podział praktycznie na te grupy. Co mnie to też zdziwiło podczas tego losowania, że Białoruś nie mogła być w jednej grupie z reprezentacją Finlandii czy z reprezentacją Ukrainy, właśnie ze względu na aurę pogodową. Natomiast Kazachstan już mógł, więc to też tak z jednej strony Białoruś nie może, ale z drugiej Kazachstan może być z tymi reprezentacjami w grupie. No ale przejdę do rzeczy. No, my trafiliśmy do grupy I, w której zmierzymy się z Anglią, Węgrami, Albanią, Andorą i San Marino.
Zacznę od Anglików, z którymi mamy dosyć taki słaby bilans. Jedno zwycięstwo, 7 remisów i 11 porażek. No to jedyne zwycięstwo miało miejsce w 1973 roku, kiedy Gadocha i Lubański strzelili bramki. Polska wygrała wówczas 2-0. W tych samych eliminacjach na Wembley popisywał się Jan Tomaszewski, który oczywiście po wylosowaniu Anglików już został zaprezentowany w mediach, już zadawano mu różne pytania na ten temat. No i z tymi Anglikami no naprawdę mamy ciekawe mecze. No, wielokrotnie żeśmy się z nimi mierzyli. No, trochę tam ta kadra jest solidna, w szczególności na mundialu w Rosji było widać, że ta drużyna jest dosyć młoda, ale utalentowana. Piłkarze, którzy odnoszą sukcesy zarówno na krajowym podwórku, jak i w europejskich pucharach. No tutaj boję się, że z Anglikami będzie trudny bój. No mam nadzieję, że zmieni się to na przykładzie Portugalii, czy za czasów Beenhakkera, czy Niemiec za czasów Nawałki. No zobaczymy, jak to się z nimi wszystko potoczy. No, drugą drużyną, o której chciałbym coś powiedzieć, no to są Węgry. Z Węgrami mamy trochę lepszy ten bilans. No, 8 zwycięstw, 4 remisy i 20 porażek. Tylko że muszę zaznaczyć, że te porażki to wynikają z tego, że Węgry w przeszłości były naprawdę bardzo silną europejską drużyną, która potrafiła wszystkich pokonać, pokazać się z jak najlepszej strony, ale trzeba pamiętać, że ta drużyna no, u siebie w Budapeszcie potrafi sprawić niespodziankę, potrafi zagrać naprawdę na wysokim poziomie. Mają Nemanję Nikolicia, który w przeszłości grał w warszawskiej Legii. Z jego strony no, obawiam się jakiegoś zagrożenia, ale bardziej obawiam się zagrożenia ze strony piłkarza RB Salzburg, 20-letniego Dominika Szoboszlaja, który pokazał teraz w meczu z Turcją, że jest naprawdę utalentowanym piłkarzem i za chwilę może wylądować w jakimś solidniejszym klubie, w którym może być gwiazdą pierwszego formatu. Kolejną drużyną jest Albania. No z Albania no to 7 zwycięstw, 3 remisy i 1 porażka. No z tą Albanią Może być różnie w Tiranie, no bo w Tiranie odnieśliśmy jedyną porażkę w historii w 1953 roku, ale ogólnie to jest naprawdę trudny, trudny rywal. Napsuli krwi podczas Euro 2016 Francuzom czy Rumunom, z którymi wygrali. Dużo, dużo mają po prostu do Włoch. Ich bardzo ciągnie, że mają piłkarzy, którzy grają w lidze włoskiej, trenerów, którzy mają włoską myśl szkoleniową, więc to może być naprawdę trudny rywal. W szczególności, jak mówię, w Tiranie, bo w Polsce może być tak, że uda nam się pokonać tą drużynę. Przedostatnią ekipą z piątego koszyka jest Andora. Z Andorą graliśmy raz. Raz na stadionie warszawskiej Legii przed Euro 2012. Wówczas pokonaliśmy ich 4-0. Andora nie powinna być jakimś tam trudnym przeciwnikiem. No, w tym piątym koszyku wylądowała dlatego, że na tle swoich tam rywali prezentuje się dosyć dobrze, jeśli chodzi o ten sam poziom piłkarski. No, mają piłkarzy, którzy występują w czwartej, piątej lidze hiszpańskiej, więc no, to nie jest jakaś tam bardzo profesjonalna drużyna, ale też nie można ich nazywać ogórkami. No, trochę bardziej ogórkami można nazwać drużynę San Marino, z którą mierzyliśmy się ośmiokrotnie i ośmiokrotnie z nimi wygraliśmy. Co prawda strzelili nam bramkę w 2013 roku, wygranym 5-1 w spotkaniu. No ale potrafiliśmy na przykład ich 10-0 wygrać z nimi w Kielcach w 2009 roku. To jest najlepszy jak dotąd wynik polskiej reprezentacji, jeśli chodzi o mecze międzynarodowe. Robert Lewandowski z sentymentem pewnie wróci do tej rywalizacji z San Marino, ze względu na to, że w 2008 roku w tym meczu zadebiutował w kadrze Leo Beenhakkera. Zdobył wtedy nawet bramkę w tym debiucie, więc San Marino naprawdę no, momentami można dobrze wspominać. No, terminarz jeśli nie jest jakoś taki ani zły, ani dobry, bo to niby komputer losował. Wychodzi z niego, że w marcu zagramy wpierw w Budapeszcie z Węgrami, później u siebie z Andorą, a 31 marca z Anglikami, ale niestety to nie będzie taki mecz symbol, o którym no, mówili dziennikarze, trenerzy. To raczej będzie bardziej taki mecz no, walki na Wembley. Zobaczymy wtedy, jak nasza reprezentacja jest gotowa. No, jeśli by jakiś sukces odnieśli na Wembley, no to z pozytywnym myśleniem będzie można wtedy wkroczyć do przyszłorocznego Euro, ale jeśli im się no, za bardzo nie powiedzi, no to ze spuszczonymi głowami kibice będą oglądali potyczki podczas Euro 2020. Jesienią za to już będziemy mieli potyczki z Albanią u siebie, później z San Marino, no i z Anglią 8 września. W październiku zagramy z San Marino i Albanią, a na zakończenie w listopadzie na wyjeździe z Andorą, no i na zakończenie z Węgrami. Jak już wspomniałem, no, będzie taka grupa dosyć ciężka pod tym kątem, żeby walczyć o pierwsze miejsce. Chociaż no, mam nadzieję, że uda się, no bo pierwsze miejsce to jest awans bezpośredni na mundial w Katarze. Gorzej jak zajmiemy drugie miejsce. Drugie miejsce, no to zagramy w barażach, tylko że w tych barażach to mogą zagrać silne drużyny z innych grup i wtedy to mogą się zacząć schody. Dlatego no, mam nadzieję, że prędzej czy później ta kadra Jerzego Brzęczka troszeczkę jakby ruszy z miejsca. Nie tylko będzie biła takie drużyny jak Izrael 4-0 w eliminacjach do Euro 2020, ale również no, będzie potrafiła zagrać jak równy z równy z Anglią, z Węgrami, wygra oba mecze, no bo ten wiosenny terminarz, no to no minimum 6 punktów musi kadra Brzęczka zdobyć, żeby jakieś mieć nadzieję na udaną jesień. No i ja mam nadzieję, że będzie tak dobrze, że Polska no, awansuje do tego mundialu w Katarze, czego sobie i Wam życzę. No, dziękuję za uwagę. Pozdrawiam.